Один złoty internet, dwa z telefonem, trzy majcie oczyna, ten telebimkach.
I witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym specjalnym odcinku. Tak jest. Kurde, dzień się akurat musi teraz robić. Dobrze, w każdym razie mm, witam was w kolejnym specjalnym odcinku, w którym to mm, będę wam dziękował za dwustu widzów. W każdym razie... Kurde. E, e, w każdym razie tak. To ja mówię, mm, będę wam dziękował. Czyli od razu zacznijmy od tego, tak więc dziękuję wam za dwustu widzów, że mnie ktoś ogląda, już to yy, powtarzam się w każdym razie. Yy, no ale wam dzięki za te dwustu widzów ogólnie. Yy, yy, także pozdrawiam wszystkich miłośników kolei, którzy zaczęli mnie oglądać bądź mnie oglądają. Jestem zadowolony, dzięki. Yy, także dla was coś dzisiaj specjalnego dam z tego filmu. Mm, coś dam. <laughs> Mm, nie wiem co jeszcze. Yy, no. No i to było chyba tyle. <laughs> No bo nie wiem co powiedzieć. Yy, w każdym razie wiecie o co chodzi. Dzięki i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jestem zadowolony. Chociaż nurtują mnie ciągle odpowiadać na wasze zasrane pytania. Typu, cytuję, pod komentarzami do moich oczywiście filmów kolejowych, cytuję, po chuja ty to nagrywasz. Denerwuje mnie to powoli, bo ja tylko wypruwam sobie żyły, żeby wam to tłumaczyć, chociaż wy i tak wiedziałem, że prosty człowiek tego nie zrozumie, dlatego nie będę wam tego tłumaczył, bo to nie ma sensu. Yy, to tu przeszkadza. W każdym razie, no. Mm, więc mnie o to nie pytajcie. Tylko po prostu nie oglądajcie tego, jeżeli nie chcecie. Jeżeli macie zadać takie pytania, to zapraszam do oglądania pogadanki, w której to tak sobie wypruwałem żywy, żyły o godzinie dwudziestej drugiej, że to naprawdę. Mm, chociaż raz byście obejrzeli z uwagą to, co mówię, a raczej chociażby posłuchali. W każdym razie, tak jak mówiłem, ten odcinek właśnie zrobiłem z okazji dwustu widzów. Po tym filmiku będzie jeszcze coś specjalnego, pokażę wam... No, zobaczycie w sumie co. No i tu na tym przestaniemy odcinek chyba. A no dobra, no chyba, że powiem coś jeszcze o Zagrajmy. Jak widzicie, zacząłem dalej robić Zagrajmy w Minecraft. Mm, znaczy, Boże, w Minecraft. W Gothica. Yy, No i planuję go dokończyć. Już jesteśmy w trzecim rozdziale. Już mimo wszystko nie dałem, nie nadrobiłem jeszcze z odcinkami. Właśnie to muszę dzisiaj zrobić. Albo jak nie dzisiaj, to jutro. No. I to było właśnie a propos Gothica. A propos V P dwa. Nie nagrywam na razie, bo mówię, mam na razie Gothica do nagrywania. Muszę trochę go nadrobić. Więc na razie nie pytajcie mnie, kiedy będzie V P dwa, bo nie... Znaczy wkrótce, tak wam powiem. Mm, bliżej nieokreślony czas jest. Ale w końcu będzie. O. Yy, no. Nowych zagrajmy na razie nie planuję, ponieważ muszę skończyć te stare. Yy, jak wiecie, nie ma sensu zaczynać zagrajmy i go nie kończyć. Yy, bo to nie sztuka. Yy, no, to było chyba teraz na tyle. Więc odpalamy magiczny guziczek i pozbywamy się tej dwusetki stamtąd. Nie wiem, czy to zadziała, mimo iż nie robiłem prób generalnych, robiłem tylko jedną, ale nie wiem, czy to zadziała. Ale okej. Okej, to zadziałało. O. I bum. No i dobrze, i tak ochrzciliśmy dwustu widzów. <laughs> No, a ogółem mm, przypominam, że dalej jest aktualne, y, że możecie się zgłaszać do nagrywania ze mną jakiegoś zagrajmy. To znaczy, będziemy gadać na Skype'ie, ja bym nagrywał. To oczywiście, no, nie, że was to nie interesuje, was nie, nie, nie w ogóle nie każę wam. Mm, tylko wam przypominam. No i to było chyba na tyle na tę część filmiku. Ups. No. Tak więc zapraszam do oglądania drugiej części, co was dla was przygotowałem, co wam pokażę. Yy, no i później będzie coś właśnie zadedykowane dla miłośników kolei. Tak jak mówiłem na początku. Tak więc yy, pozbędziemy się tego. To to było, miało być coś takie ten, na razie moja taka własna wizja. Miała być jedna rzecz taka, ale nie wyszła. A masz to. Yy, I no, i to było na tyle. Tak więc mówię, yy, zapraszam do oglądania tego, co wam przygotowałem. No i na tym chyba się skończy. No.
Chyba się skończy. Bo nie wiem, co tu jeszcze dać. Nie mam pomysłu. Albo i mam. Dobra, wiem, co zrobię. Okej, to więc do zobaczenia za chwilę w tym specjalnym czymś, a później jeszcze przeniesiemy się do pewnego, do pewnej rzeczy. Więc do zobaczenia za chwilę. Hello!
No i właśnie to jest to, co specjalnego chciałem dla was, co dla was przygotowałem. A mianowicie poznajcie moje głupie rybki. <clears throat> Tak, to są moje właśnie rybki. E, na ogół to nie są zwyczajne rybki, tylko to, to są kurde normalnie y, ryby. Normalnie jak piranie. Nie wiem, że to są jakieś tam parę mieczyki i parę gubików. No i glonojad tutaj widzicie. O, zooma zrobimy. Zobaczcie. Poznajcie glonojada. Yy, I jest jeszcze jeden. Czekajcie, gdzie on jest? Którego znajdziemy. O, glonojad się zawstydził. <laughs> Nie lubi być filmowany. Zrobię to pierwszy raz. A, bo to jest ten mniejszy. Ten większy siedzi tu, zobaczcie. W tym zameczku. Widzicie, to jest jego kawałek tylko. Yy. I tak, czemu mówię, że to nie są zwyczajne rybki? Dlatego, że one są nadzwyczaj mądre, powiem wam szczerze. Yy, te ryby <clears throat> na dłuższą metę, powiem szczerze, że są, jakby wam to powiedzieć, tak jak mówiłem, mądre, ale co mam na myśli mówiąc mądre? Zazwyczaj jest to, że jak ja przychodzę do domu, w sumie one by tylko żarły i żarły, ale szczegół. W każdym razie jak ja przychodzę do domu, prawda, to one zawsze, ale to zawsze mnie witają, siedząc w rogu akwarium, o tam mniej więcej takich teraz, to już teraz jeść zostały, więc wiecie, specjalnie dla was, ale siedzą zazwyczaj ten i się patrzą, jakby chciały żryć dostać, to znaczy od razu one, wiecie, tak siedzą przy akwarium, u góry i już tylko na żarcie czekają. W sumie wystarczy, czekajcie, odwrotnie, zapukam do nich, o. Albo o, otworzę górę, patrzcie, otworzę górę, widzicie? Poruszenie od razu. Od razu, od razu. <laughs> Dobra, nie lubią być filmowane, jak widać. O, nie wiedzą, co się dzieje, widzicie, boją się. <laughs> Takie trochę zszokowane są, o, szczególnie ta, spójrzcie. <laughs> Dobra, w każdym razie tak. Nie będziemy ich dłużej stresować, bo widzicie, one nie lubią być... No... Widzicie, po prostu boją się, są zestresowane, nie wiedzą, co się dzieje. Więc nie będziemy ich dłużej stresować. W każdym razie, tak jak mówiłem, to są właśnie te zwyczajne rybki, o których wam chyba kiedyś wspomniałem. <clears throat> Kiedyś, ale nie pamiętam dokładnie kiedy. Jeszcze krótki look na glonojada, czekajcie, on tu siedzi sobie, o... Tak. No, w każdym razie to było na tyle. Jeszcze raz wam dzięki za tych dwustu widzów. Mam nadzieję, że będzie z czasem więcej. No, nie wiem, może coś jeszcze tutaj dodam oprócz tego. Na pewno coś dodam może, jak coś mi wpadnie do na myśl. Okej, w każdym razie dziękuję i żegnajcie. Rybki, pożegnajcie się. Bądźcie kulturalne. Tamte.
Chłopi została, nie wiem co się dzieje. Dobrze, one i tak wszystkie nie wiedzą, co się dzieje, pierwszy raz widzą moją kamerę, tak więc ja nie przedłużam i owijam bawełnę i kontynuujemy to. No, na razie, zimy. A parybki, no.